O, Wilu, chciałeś nową mapę zobaczyć. Zobaczmy, czy da się na niej grać. Nie zmieniłem perków, więc muszę skorzystać z Lethala bez em, tutaj e, trapowania tych genów na starcie. Noise. Dobra, tu jest. Hmm. Okej, czyli tu mamy coś tak, jakiegoś takiego L T wall, tfu, L T walla, four lane walla, okej. Ta mapa to koszmar Billy'ego i Blighta. Tak, zdecydowanie, aczkolwiek e, Dark mi mm, podsunął pomysł, Dark Reaper, że to jest dobra mapa na e, trapera. I rzeczywiście to ma sens. Dobra. A ty co? Czekasz na mnie? Dobra. Mam cię. Jak tu haczety rzucać? No to też, dla Huntreski też ta mapa będzie mega słaba. Też tak pomyślałem sobie. Hmm. A tam? A, już odeszli. Dobra. Eee. Ktoś tu był. Gdzieś. O, ktoś idzie po Unhooka. Szedł po Unhooka. Ale już nie idzie. Tylko że to jest obsesja, to ja nie chcę za nim gonić. Bo mam save the besta. Nie chce mi się gonić za obsesją. No. Dobra. No.
No dobra. A ty co? Nabiję sobie na tobie staki. Spoko, możesz być. No i dwa staki odzyskane. Yy, mori, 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 mori.
It will be fast, possibly painless.
Z tego co słyszałem, to żaden krzak na tej mapie nie ma kolizji, co znaczy, że te mapy będą dla nich grywalne, poza tym dostali własne rampy.
Please.
Ta, rzeczywiście, krzaki nie mają kolizji, ale nic przez nie nie widzisz, nie?
It is almost over.
Że nie bardzo się yy, odróżniają te kule od całej mapy tak naprawdę. Ładne to nawet. No to cieszę się, że ci się podoba. Hmm, tam nic nie mam. Dobra, idę do tamtego gena. Ale rzeczywiście, trzeba te kule ustawiać w takich miejscach, żeby nie było ich widać. Bo inaczej to przypał mocny. Paleten? Paleten.
Perfect destruction.
Hmm. Dziwna ta lupa. Okej. Jakim przyciskiem na klawiaturze puszczasz surwa po podniesieniu go? R. Klawiszem R. Co to za lupa jest? Panie złoty. Tak się nie ciesz, bo przyjdzie nerw.
No longer useful.
Ta, że nie będziesz mógł użyć na czymś, czego surf nie dosięgnie. Ej, bez kitu. Bez kitu, panie Ansonie. Może wrócę na tę rocznicę, ale muszę pierwsze osiemdziesiąt...
Better now.
Poczekaj. Na deka w WoWie wbić. Yy, Skretchmarki mi zginęły. A, tu jesteś, ziomek. Nie wiem, co to jest pierwsze osiemdziesiąt D K na WoWie, ale powodzonka życzę. Elo. Paleta.
Out of my way.
Mega długo za nim gonię.
Ten typ ogarnia w lupę i to do... nieźle. Ja się gubię, gubię na tych lupach tutaj. Geny nie padają dziwne.
Obstacle removed.
Może tam ci nie kręcą. No, w końcu. Ktoś pił tę mieszankę w maku? Co? Jaką mieszankę? A, a tutaj? Ktoś tu był. O, już ściągnięty. No okej. Dobra. Ten zdrowy to jest obsesja. I on ma już ostatni hak. Gdzie on tam poszedł gdzieś? Okej. Dobra. Tam lecisz, okej. No Save the Best to trochę nici w tym meczu. No ale cóż. On nie ma ostatniego, on ma drugi. Fuck. Oc na nim używa Discordance'a. Nabicie staków. Dobra, gdzie ty jesteś? Na górę poszła. Hmm. Budynek to dobra lupa jest. Oj! Fuck. Dobra. Tam poszła. Mam cię. Tylko ty masz pierwszy. Yy, Warhaki. Nawet w dead zone'ach dali palety. Jep! Jest. To jest obsesja, on ma ostatni.
Mam cię. Jak to się szybko stanie, bo mają takich killerów taktycznych.
It will be fast, possibly painless.
Mogliby w końcu zrobić killera, którego mocą nie jest stawianie jakiegoś gówna. Jep.
Please.
W ogóle W T F robić disconnecta w takim momencie. Na P T B. E, co ja tam się znam? Ale co ja tam się znam? E, widzę. Dobra. Hmm. Jeden gen do końca. Dobra. Where is she? Tutaj. No, no dobrze też ogarnia. Tych słabszych pozbyłem się wcześniej. A teraz mam tych trudniejszych przeciwników. Kurde, ciężko tu się trakuje surwy na tej mapie. Dosyć, według mnie. Co to za lupa jest? Co to jest za lupa niedorzeczna? Następny killer, który nic w chase'ie nie robi. Aha. True. Ostatnio wymyśliłem noc. Oni jeszcze nie zaczęli bram otwierać. Ty, ale trochę żeś do Deadzona poszła. O jest! A, żem manianę odwalił.
Dobra, to była mega mocna paleta, ale już jej nie ma. Dobra, mam cię. Wtedy gra byłaby taka czarno-biała jak film. Ej, to by było niezłe. Co robią te skrzyneczki z mózgiem? Yy, one są takimi kamerkami. Yy, Jergweister, dzięki wielkie za trzeci miesiąc słupka. Dziękuję, bardzo miło i witam serdecznie. Dobra, tamten bramę otworzył, ale w sumie jedenaście haków to nie jest źle. Mori? Ojej, przepraszam, nie zauważyłem. Przepraszam. Przepraszam, wciągnąłem się w mecz bardzo. Skoro można filmik, to proszę. Dobra.